Moi drodzy, jestem w budynku Biblioteki Publicznej w Radomiu przy ulicy Piłsudskiego na pierwszym piętrze w małej galerii Radomskiego Towarzystwa Fotograficznego. Obecnie jest tutaj wystawa fotografii, a tematem jest rytm miasta. Znajduje się 10 zdjęć, które były wyselekcjonowane i wywieszone, aby można podziwiać. Taką wystawę można co miesiąc oglądać w bibliotece i każde zdjęcia są najpierw zgłaszane, a później odpowiednio wybierane i pokazywane publiczności. Także ja tutaj za moment zrobię małą relację, abyście też mogli zobaczyć, jakie fotografie wiszą.